Trzy najgorsze typy szefów i jak sobie z nimi poradzić. Typ pierwszy, skoczek, manipulator. Osoba, która jednego dnia mówi nam, że jesteśmy doskonali, świetni, a drugiego dnia mówi nam, że bez nich nic nie znaczymy, że jesteśmy beznadziejni, że jesteśmy tragiczni. Manipuluje naszymi uczuciami jak laleczką. Straszna rzecz, bardzo ciężka i najlepiej po prostu z takiego miejsca odejść i zachowujemy poker face, nie wchodzimy w emocjonalne bitwy, bo z manipulatorem po prostu przegramy. Typ drugi, duch. Prawie nigdy go nie ma. Wiecznie na L cztery, konferencjach, wyjazdach. Jak tylko chcemy coś załatwić, nie ma go jeszcze bardziej. Co należy zrobić w takiej sytuacji? Przejąć odpowiedzialność, wziąć sprawy w swoje ręce i może się okazać, że niebawem sami zostaniemy szefem tego zespołu. Typ trzeci. Mistrz zagadki. Joker. Sun Tzu. Filozof. Osoba, która nigdy nie potrafi wprost powiedzieć, o co jej chodzi. Zawsze wydaje jej się, że trzeba najprostsze zadanie przekazać jako niebywałą tajemnicę, która pomoże nam się rozwinąć. Tak naprawdę taka osoba się po prostu boi. Boi się zwykłego języka, boi się nas. To, co widzimy, jest pewnego rodzaju maską, tarczą. Jak sobie z tym radzimy? Należy taką osobę polubić, należy się z taką osobą zakolegować, bo taki szef jest bardzo często sprzymierzeńcem, ale musi nam zaufać. Pamiętaj, nie musisz być pionkiem, możesz być królem.